Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Amok i zapraszam was na pierwszy odcinek poglądowy gier FPS. I wybaczcie, że czasem będą lekkie takie ścinki, ponieważ mój komputer nie wyrabia przy takich grach, a bardzo chciałem zagrać w tą grę. Jeżeli chcecie zagrać ze mną, macie link do rejestracji w opisie. A ja po prostu testuję, czy mój komputer wyrabia i tak na najmniejszych ustawieniach. Zaraz pewnie zginę. O, właśnie ścinka. Wow! Jakiś grenade poleciał. Proszę, proszę bardzo. Pan dostał. Ach, ja, wiedziałem, że zginę. Dobra. Ja nagrywam to dość późno, bo jest godzina, już wam mówię, 23:27. Ja tam drobnym okiem widzę, jaki czas mam na odcinku, więc no, więc po prostu ten odcinek nie będzie za długi. Może niedługo zagram w tą grę razem z kumplem. Co to za broń? Fucking shit! Jest headshot! Ładnie. O, z boku mnie wyszedł boczek. Boczek mnie wyszedł z boczku. A ty z boczku, gdzie mnie zachodzisz po boku, co? Gdzie mnie z boku zachodzisz? Dobra. Oho, właśnie ścięło, wiedziałem. Wiedziałem, że zetnie, bo ja po prostu mam drobne problemy, muszę się uzbroić w coś lepszego niż mój komputer. Proszę bardzo, może ktoś tu akurat podejdzie. Kaj, ty strzelasz, chłopie! O, oczywiście, oczywiście, że jest... O, to. Leć tędy, dobra. Kontra, proszę bardzo. Proszę bardzo. Chyba, że go nie zabiłem, czekajcie. Dobra, niech powyłażą, niech powyłażą. O, proszę. Straciliśmy żołnierza. Wyłaź! Wyłaź, skurkowańcu. Ja cię zdejmę. Dobra, jak chcesz. O! Zabiję go, zabiję! Nie, granat, wiedziałem. Tak czułem, że granat. Ale powiem wam, że nie jest tak źle. Da się grać, da się grać, wszystko. No FPS-ów na pewno nie mam za dużo, no. Wiadomo. Ale jak się chce grać, to się ogarnie wszystkie lagi. Znaczy wszystkie lagi, to nie są nawet lagi. Czekajcie, tędy polecę. A ty frajerze, co? Co uciekasz ode mnie? Czekajcie, zrobię tak. Proszę bardzo. Oha, ścięło, dobra. Wybaczcie za tą ścinkę. Kogoś zabiłem. Proszę bardzo. O, nie trafiłem. Co tak ścina? Pewnie przez to, że ładuję tekstury, no ale... Nie ogarnę tego. Dobra.
No wyłaź, wyłaź stamtąd, wyłaź stamtąd, frajerze. Ja cię widziałem tam, widziałem cię. Wow! Tak czułem, że mi granat pod dupę podleci. Akurat się odbił w tą stronę, no. F się pomija, tak? To nawet nie muszę klikać, lol. Sam się pogania. Co ty masz przy sobie? W ogóle pierwszy raz odpaliłem tą grę, już mi się podoba taki FPS na kompa. Podobne trochę do Counter Strike'a, no ale... O, jest! Zabiłem go. Zabiłem Alena. Ty, przebiegnę. Oczywiście laguje, no wybaczcie za to. Ale tego nie ogarnę inaczej. A ty. Tak mi ścięło, że nie ogarnąłem, no dobra. Czasem gorzej zetnie, czasem mniej, no ale można grać na takich tych. Ważne, że tutaj płynnie chodzi, że wszystko można ogarnąć. Ja spróbuję w następnym odcinku już to ogarnąć, tak jak było w Age of Wulin. Gdzie się odbił? Ten granat się odbił od kolesia. Co jest? A, dobra. No i jakim cudem mnie zabił? No ja pierdzielę. F. Okej. Lecim na Szczecin. Może czas zmienić taktykę i strzelać z Glocka, co? O! Jaki ładny headshot! Okej, level up, bo dopiero co. Stanę. Czekajcie. Łapcie, panowie. Łapcie. A, że się wychyliłem. Ja pieprzu. Ja pieprzu. <laughs> No i oczywiście pakują, kurde, w ścianę. Jakby nie mogli grać normalnie. Ha, ha, ha. A kto tu amo gra normalnie? To jest gra dla ludzi, a nie dla frajerów. Wow, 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 wow. Dobra, czas przebiec, czas przebiec, przebiec. Granat też poleci ode mnie. Ale żem poleciał, rzucił pierwszy granat, jak nie wiem. Tam ktoś wyjdzie. Założę się. Proszę bardzo. Uuu, tam było dwóch! Nie ogarnęłem tych dwóch.
Dobra. Było dwóch, ale no, to nie było tak łatwo ich zabić. Tu zawsze ścinało, tu pewnie zależy od ilości graczy na serwerze. What the jaki lag. Zależy od ilości graczy na serwerze plus od mojego komputera, no ale bardziej od mojego komputera. Chodźcie tu, chodźcie tu. Proszę bardzo. Wyleciał jeden. Uuu! Takim cudem mnie złapał, no ja pieprzę. Dobra. Nie kliknąłem F, kliknąłem E, żeby pogonić, no ale dupa jestem. Już się przestraszyłem, że wyłączyłem nagrywanie mikrofonu, no to by było trochę niefajne. Stary What? Tam był koleś, lol. Dzięki, dzięki, że mnie obroniłeś, no. Leć, leć granacie. Leć granacie. Aha, tam ktoś będzie. Wiem, że tam ktoś jest. Tam! Tu jest koleś. O, leluja. Dobra. Ale to ma odrzut. O, ale ładnie mnie zdjął. Ledwo co wylazłem, no. Okej. I nie mówcie, że to przez Frapsa, ponieważ ja Frapsem nie nagrywam, ja nagrywam Avermedią obraz z komputera, nawet w mniejszej rozdzielczości. Ogólnie w jakiej tylko mogę, żeby móc grać. O, tu jest koleś. Ogólnie to ja kolesiowi zrobię taką jesień średniowiecza. Zginie czy nie zginie? Jest! Granatem zabiłem, ale mało, ale mało, ale mało! Ale mało fragów. <laughs> Ale mało. Ogólnie tam ktoś jeszcze wyjdzie, co? Wyjdzie ktoś czy nie wyjdzie? O, jaki nieogar, ty. Jaki nieogar. Tak w ogóle zlamiłem teraz, że nie wiem. What? W ogóle denerwują mnie te wszystkie komunikaty. Granat leci, granat leci. Ile tego w ogóle można słuchać? Nie może raz tylko być. Ops, proszę bardzo, może ktoś wyjdzie akurat. Jakim cudem oni nie trafiają? Nie, jakim cudem nie oni trafiają? O, trochę spieprzać trzeba na bok. Już, ogarnąłem. Już.
Ogólnie tam ktoś będzie, bo widzę ostro tutaj napieprzają. Przydałaby się snajperka, no ale nie ogarnę.
Misja nie powiodła się.
O, przegraliśmy.
Operacja nie powiodła się. Powtarzam, operacja nie powiodła się.
Dobra, jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. On na pewno już go ogarnę. Więc to by było na tyle. Jeżeli wam się film podobał, możecie zostawić łapę w górę i przepraszam was za te drobne lagi, za te drobne... Ja spróbuję to naprawić od następnego odcinka, ponieważ muszę pousuwać kilka programów, muszę ogarnąć kompa, a na pewno kolejny odcinek będzie już o wiele lepszy i o wiele lepszej jakości. Więc do zobaczenia, jeżeli się podoba, zostawcie łapę w górę i zarejestrujcie się z linku w opisie. Więc na razie i cześć.